Gość dnia Radia Gdańsk.
Krzysztof Dośla, przewodniczący zarządu regionu gdańskiego N S Z Z Solidarność, z którym rozmawia Michał Pacześniak. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie przewodniczący, witam słuchaczy.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie przewodniczący, piętnastego października wybory. Komisja Krajowa N S Z Z Solidarność tradycyjnie nie wskazuje, na kogo należy głosować. Ale, i to jest oświadczenie, które wydaliście na początku września, prosi, by podejmując decyzje przy urnach wyborczych i referendalnych odrzucać tych, którzy wielokrotnie kłamali, nie dotrzymywali obietnic czy sprzeniewierzali się postulatom Solidarności. Panie przewodniczący, kto sprzeniewierzył się postulatom Solidarności?
No to nie trzeba daleko szukać. No to są ci sami, którzy dzisiaj po raz kolejny kłamią i próbują oszukać społeczeństwo, opowiadając różne niestworzone rzeczy. Ale należałoby zacząć od tego, oczywiście Związek nie popiera żadnej partii politycznej. My możemy, no to były lata dziewięćdziesiąte ubiegłego wieku i, i nauczeni tamtym doświadczeniem, czy bezpośrednio zaangażowani przecież w tworzenie też ugrupowań parlamentarnych.
Chociaż bywało tak, że popieraliście.
Tylko wtedy przynajmniej było pytanie, jak nie Solidarność, to kto? Ja rozumiem, że, że, że ówcześni decydenci w naszym związku <clears throat> mieli taki dylemat. I tak, i tak byliśmy obarczani odpowiedzialnością za wszystko, co się działo, a, a nie mieliśmy szansy wówczas, czy nie mieliśmy możliwości brać w tym udziału, w związku z czym zapadła decyzja, żeby tak robić. No ale od wielu już lat, bo od trzydziestu lat już tego dylematu nie ma. Natomiast no, wskazujemy oczywiście na najważniejsze rzeczy, które są dla nas <clears throat> i też pokazujemy przykłady osób, które dzisiaj usiłują znowuż zaistnieć na scenie politycznej, a już miały szansę i tą szansę najzwyczajniej w świecie zmarnowały, a co najgorsze, pełniąc władzę, kłamały, oszukiwały i tak na dobrą sprawę robiły krzywdę i społeczeństwu, i państwu, a przede wszystkim nam wszystkim.
Panie przewodniczący, nazwiska. Skoro już mówimy, kto kłamie, kto sprzeniewierzył się,
Nie, no to wiemy dobrze, że, że między innymi takim <laughs> liderem kłamstwa jest pan Donald Tusk, który no nie trzeba chyba daleko sięgać, choćby jeśli chodzi o wiek emerytalny, który obiecywał w trakcie kampanii wyborczej, że absolutnie wieku emerytalnego nie będziemy podnosili, po czym tuż po objęciu władzy rozpoczęto pracę nad podwyższeniem, w konsekwencji oczywiście doprowadzając do podwyższenia. Mało tego, przy okazji wyrzucając do kosza <clears throat> prawie trzy miliony głosów zebranych przez nas w ramach inicjatywy obywatelskiej w referendum na temat wieku emerytalnego. Referendum, którego chcieliśmy, no prawo konstytucyjne zagwarantowane, nic drożnego, tylko po to, żeby się obywatele mogli wypowiedzieć, co oni na ten temat sądzą. I wówczas została ta nasza inicjatywa potraktowana w sposób, nazwijmy to delikatnie, mało elegancki.
tam padały nawet, nawet słowa pod tytułem byle pępek.
Przewodniczący, przewodniczący związku przez pana Tuska został inwektywami obdarzony.
Nie stać było wówczas partii rządzącej, czy partii rządzących, bo to Platforma i P S L, na dialog społeczny, co zresztą zakończyło się tak na dobrą sprawę przerwaniem dialogu społecznego i zakończeniem tego dialogu. Trzeba było czekać dwa lata i nowej ustawy, żeby można było na nowo ten dialog społeczny wówczas rozpocząć. To był okres, <clears throat> te osiem lat rządów tych dwóch partii, to był okres naprawdę niedobry dla nas wszystkich, ze szczególnym uwzględnieniem pracowników. I, i dlatego mówimy, żebyśmy się, i wskazujemy, abyśmy my wszyscy uczyli się na błędach i nie popełniali tych samych błędów. Naprawdę ci ludzie, którzy już raz bardzo zawiedli, raz okłamali, oni się nie zmienili. Tylko dzisiaj jeszcze na dokładkę używają <laughs> ordynarnego, ohydnego języka i, i argumentów, które naprawdę przekraczają wszelkie granice cywilizowanego świata. Znowuż no, jest debata publiczna w ten sposób sprowadzana do rynsztoka, tak jakby ci ludzie nie mieli świadomości, że to działa w obie strony, że dzisiaj oni atakują rządzących w tak ohydny, obrzydliwy sposób, używając tak strasznego, można to nawet nazwać, języka, dając niejako wzorce następnym pokoleniom, jakim językiem polskim się posługiwać, to przecież za chwilę, oby nie, jeżeli będą mogli sprawować władzę, zadziała przeciwko nim.
Panie przewodniczący, referendum, cztery pytania, w tym jedno tak naprawdę dotyczące, dotyczące spraw związkowych. To referendum, o które walczyliście wcześniej w dwa tysiące jedenastym roku.
Nawet możemy powiedzieć dwa pytania, bo pierwsze dotyczące prywatyzacji przedsiębiorstw i drugie dotyczące wieku emerytalnego. No, te dotyczące wieku emerytalnego to jest historia jeszcze roku osiemdziesiątego i to jest czternasty postulat Porozumień Gdańskich, w którym to postulacie napisaliśmy wówczas obniżyć wiek emerytalny dla kobiet do pięćdziesięciu lat, a dla mężczyzn do lat pięćdziesięciu pięciu lub zaliczyć przepracowanie w P R L u trzydzieści lat dla kobiet i trzydziestu pięciu dla mężczyzn bez względu na wiek. No to, <laughs> o czym rozmawiamy zresztą od czterech ponad lat z rządem, to nie jest nic innego jak realizacja czternastego postulatu. I dlatego ten postulat wniesiony teraz w referendum to również jest realizacja nie tylko naszych oczekiwań i, i naszego zbierania podpisów z roku dwa tysiące dwunastego, ale to jest realizacja tych oczekiwań, które mieli strajkujący robotnicy w roku osiemdziesiątym. I w wielu zakładach pracy, niestety, w zbyt wielu zakładach pracy, sytuacja pracownicza aż tak radykalnie w zakresie wyczerpania fizycznego i psychicznego się nie zmieniła, bo tu o tym mówimy, że niezależnie od warunków <clears throat> otoczenia, oczywiście lepszego zorganizowania tej pracy, czy lepszego zorganizowania i wyposażenia stanowiska pracy, to natężenie pracy w tej chwili jest zdecydowanie wyższe, w związku z powyższym, bo to wszystkie badania pokazują, szybciej się wypalamy. I też mówimy o tym, że emerytura stażowa to nie jest obowiązek.
To jest możliwość, tak, to jest jasne.
To jest możliwość, to jest przywilej, to jest prawo, dla, które może przysługiwać osobom, czy będzie przysługiwało osobie, która nie będzie w stanie wykonywać swojej pracy, swojego zawodu, albo no niestety stan zdrowia nie będzie już pozwalał na odpowiednim poziomie tej pracy wykonywać, a jeszcze na szczęście nie będzie ta osoba kwalifikowała się do świadczenia rentowego. I o tym mówimy, w tych kategoriach rozmawiamy, jeśli chodzi o emerytury stażowe. Zresztą tak samo przecież <laughs> mówimy o emeryturach powszechnych. Jaka jest potrzeba podwyższania wieku emerytalnego? Przecież emerytura nie jest obowiązkiem.
Jest dowolność, to prawda.
Emerytura, na, przechodząc na emeryturę, każdy z nas składa wniosek, na piśmie wniosek, że chce przejść na emeryturę. Nie ma prawa nikt nas zmuszać do przechodzenia na emeryturę, a jeżeli ktoś tak robi, to my zawsze namawiamy pracowników, to bardzo proszę, albo zgłaszajcie to naszym organizacjom związkowym, albo zwracajcie się bezpośrednio do Państwowej Inspekcji Pracy, bo to jest naruszenie prawa, zmuszanie kogoś do przechodzenia na emeryturę. W związku z tym, jaki jest sens podnoszenia wieku emerytalnego? Nie ma naprawdę żadnego sensu.
Panie Przewodniczący, w miniony weekend odbył się Marsz Miliona Serc. Donald Tusk mówił w ten sposób. To zgromadzenie miliona ludzi z całej Polski jest trzecią falą Solidarności.
No, no, no więc właśnie, no tutaj bardzo, bardzo koniunkturalnie pan Donald Tusk używa słowa solidarność. Zresztą tak jak wielu tych polityków z tej opcji, która się bardzo chętnie fotografuje na tle znaku Solidarność, czy gdzieś tam przypomina przeszłość i to bardzo odległą najczęściej, po czym to, co czynią na co dzień, jest zaprzeczeniem tak naprawdę idei solidarności, solidaryzmu społecznego, czegokolwiek, co ma wspólnego ze słowem solidarność. A dwa, no już samym nadużyciem jest opowiadanie o milionie, bo tam z tego, co informowała czy policja, czy media, i to niezależnie jakich by się nie słuchało, no to tak ledwo do dziesięciu procent tego miliona, zdaje się, ta manifestacja doszła.
No tą liczbę zostawmy, tutaj pewnie zgody nie będzie, ale czy nazwanie tego trzecią falą Solidarności jest, jest uprawnione?
Proszę mi wierzyć, no, proszę mi wierzyć, że od wielu lat uczestniczę w manifestacjach, od <laughs> mogę powiedzieć lat czterdziestu różnego rodzaju manifestacjach i potrafię oszacować ilość ludzi na ulicach miasta i wiem, ile osób uczestniczy w określonej przestrzeni, ale nieistotne. Większość z tych ludzi najzwyczajniej w świecie jest zwiedzona, oszukana, w jakikolwiek sposób czująca się, nie wiem, pokrzywdzona przez obecnie rządzących, bo nie ulega wątpliwości, że pewnie tam jest spora grupa osób, którym odebrano na przykład przywileje, tak jak odebrano to funkcjonariuszom Służby Bezpieczeństwa. I oni mają prawo czuć się pokrzywdzeni. Tylko jest pytanie, czy, czy ofiary będą milczeć i będą czekały, że ich oprawcom znowu zostaną przywrócone nadzwyczajne przywileje.
A co do używania słowa solidarność, no cóż, no jest to słowo uniwersalne. Natomiast no, zwracajmy uwagę tylko na to, kto i w jakim kontekście tego słowa używa. Obrzydliwe jest oczywiście to, że tego słowa używa się tylko i wyłącznie dla celów politycznych, a tak jak powiedziałem wcześniej, w bieżącym działaniu, i to już udowodnione zostało przez okres rządzenia, robiąc wszystko, co stanowi zaprzeczenie solidaryzmu społecznego i słowa solidarność tak naprawdę.
Panie Przewodniczący, wybory piętnastego, około siedemnastego poznamy wyniki. Obojętnie kto wygra. Co jeszcze, o co jeszcze związek musi walczyć? Co jeszcze zostało do załatwienia?
No zostały do załatwienia emerytury stażowe. Tu słyszeliśmy obietnice składane już przez obecnie rządzących. Jesteśmy blisko i, i tu rzeczywiście te stanowiska na przestrzeni ostatniego roku mocno się zbliżyły. Taki przełom nastąpił na przełomie stycznia, lutego bieżącego roku, gdzie już określiliśmy koszty wprowadzenia wspólnie z rządem, koszty wprowadzenia emerytur pomostowych, emerytur stażowych w różnych wariantach. I w tej chwili, jak już słyszymy propozycje padające po stronie obozu rządzącego, to wiemy, że jest przestrzeń do negocjacji. My oczywiście uważamy, że nadal jest istotny nasz postulat, który składaliśmy, jeśli chodzi o emerytury stażowe, czyli przejść, możliwość przejścia na emeryturę po czterdziestu latach pracy dla mężczyzn i trzydziestu pięciu latach pracy dla kobiet. I tu możemy rozmawiać oczywiście o różnego rodzaju wariantach, bo, <clears throat> które byłyby w sensie ekonomicznym najmniej dolegliwe dla budżetu państwa, o jakichś okresach przejściowych, natomiast na pewno jest to dla nas punkt docelowy, to są te, te, te granice lat przepracowanych, które były objęte składką zusu i z tego nie ustąpimy na pewno. Natomiast tak jak powiedziałem, słysząc te obietnice po stronie obozu rządzącego, jesteśmy blisko uzgodnienia. A dwa, drugą istotną niezwykle rzeczą, którą, którą będziemy mieli, czy mamy w tej chwili jako przedmiot rozmów, to jest realizacja unijnej dyrektywy w sprawie adekwatnych wynagrodzeń minimalnych. To jest dyrektywa unijna z dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie się mówi między innymi, bardzo dużo, jak to się w Unii zresztą robi, o dialogu społecznym, gdzie się mówi o układach zbiorowych pracy, gdzie się mówi o rozwiązywaniu problemów społecznych poprzez dialog, ten dialog bilateralny na terenie zakładu pracy, albo dialog realizowany tak jak w Polsce poprzez różnego rodzaju instytucje dialogu, ale dialog efektywny, doprowadzający do rozwiązań. I tego będziemy pilnowali, aby prawo, które zostało na terenie Unii ustanowione i które W wielu państwach europejskich jest przestrzegane, w Polsce zaczęło być wreszcie stosowane, bo z tym nie ukrywamy, jeśli chodzi o dialog i o poziom dialogu, cały czas jest jeszcze spory kłopot.
Jest jeszcze kłopot. Czyli to przed nowym rządem, jakikolwiek by on nie był. Panie Przewodniczący, Prezydium Komisji Krajowej Związku przyjęło stanowisko w obronie służb mundurowych broniących polskiej granicy przed nielegalną migracją ze strony Białorusi. Związek zawodowy takie mocne stanowisko w sprawie służb mundurowych. Czy to było potrzebne?
No mamy naszych, nasze koleżanki, naszych kolegów w służbach mundurowych, czy to w Straży Granicznej, czy w Policji, czy w innych służbach Straży Pożarnej choćby, którzy wspierali nasze granice i, i, i porządek pilnowali na granicy. I to w ich interesie, ale przede wszystkim w interesie nas wszystkich, całego społeczeństwa polskiego. No nie trzeba wielkiej wyobraźni, żeby, żeby najzwyczajniej w świecie wyciągać wnioski z tego, co się dzieje w innych państwach europejskich. My jako państwo jesteśmy nieprzygotowani po pierwsze do przyjmowania jakiejś wielkiej ilości imigrantów, ale historia pokazała, że żaden kraj w Europie i nie tylko, bo Stany Zjednoczone potężne ekonomicznie i terytorialnie nie radzą sobie z ilością migrantów i to jeszcze nie potrafiąc tak na dobrą sprawę poradzić sobie z tymi, którzy już przebywają na terenie tego państwa, a, a nie mówiąc o nowych migrantach. No widzimy, co się dzieje w Niemczech, widzimy, co się dzieje w Skandynawii, choćby Szwecja jest tego klasycznym przykładem. Widzimy, co się dzieje we Francji, we Włoszech. No, można byłoby mnożyć przykłady państw, w których, i można powiedzieć inaczej, żadne państwo w Europie sobie nie radzi, dlatego że został popełniony kardynalny błąd. I to błąd został popełniony za czasów rządów pani Angeli Merkel. Błęd, <clears throat> liderem tego błędu byli Niemcy i co najgorsze, tak naprawdę jak się wsłucha w to, co dzisiaj politycy mówią, czy nawet wtedy, co mówili, to głównym motywem przyjmowania migrantów nie była jakaś, nie wiem, akcja humanitarna pomocy, tylko najzwyczajniej w świecie chęć ściągnięcia do Europy taniej siły roboczej.
Taniej siły roboczej.
I cała ideologia oparta tylko i wyłącznie tak naprawdę na niewolniczym wyzysku.
Panie,
Ja bym tylko powiedział tym politykom z tych państw, wstydźcie się, po prostu się wstydźcie. I, i nie używajcie wielkich haseł, żeby pokryć to, co powinno być dla was tak na dobrą sprawę tylko i wyłącznie przedmiotem wstydu.
Panie Przewodniczący, tygodnik Solidarność przyznał tytuł Człowieka Roku służbom mundurowym. Wdzięczność i szacunek dla wszystkich tych, którzy nosząc polski mundur codziennie wykonują ciężką pracę.
No, wydawało się to oczywiste.
Zasłużona nagroda?
No już sporo czasu trwa, bo to się zaczęło przecież przed rozpoczęciem wojny z Ukrainą, bo to Rosja, <laughs> używając Białorusi jako instrumentu, postanowiła zdestabilizować sytuację w państwie przyfrontowym, jakim jest Polska, wprowadzając na nasze terytorium jakąś ilość, i to znaczną ilość migrantów, <clears throat> po to, żeby oni swoje zadania na terenie Polski wykonywali. Udało się tą falę migracji zatrzymać. Przecież do Polski są przyjmowani migranci. No już nie, nie chcę przy, przywołać przykładu uchodźców z Ukrainy w sposób naturalny. Żadne państwo na świecie, żadne, nie przyjęło takiej ilości migrantów, uchodźców jak Polska w tak krótkim czasie. W tej chwili mamy największą ilość spośród wszystkich państw Europy, największą ilość migrantów, licząc tylko i wyłącznie samych migrantów z Ukrainy, a przecież obcokrajowców z innych państw również jest bardzo dużo. I naprawdę jesteśmy wdzięczni i, i powinniśmy tą wdzięczność okazywać tym, którzy ryzykując zdrowie i życie, co pokazują też i fakty, na przestrzeni tych ostatnich dwóch lat, strzegą naszego bezpieczeństwa i to robią na tyle skutecznie, że dzisiaj nie tylko my jako Polacy, ale co jest najistotniejsze, ci, którzy przyjeżdżają do Polski z takich państw jak Niemcy, Szwecja, Norwegia, Wielka Brytania czy Holandia, mówią, że my jesteśmy krajem bardzo bezpiecznym.
I oby tak było. Prezydium Komisji Krajowej wyraża wdzięczność, szacunek i solidarność wobec ludzi, którzy chronią nasze społeczeństwo przed agresją. A gościem Radia Gdańsk był przewodniczący Komisji Krajowej e, Zarządu Regionu Gdańskiego Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność, pan Kazimierz e, Dośla.
Zarządu Regionu Gdańskiego. Krzysztof Dośla.
Krzysztof Dośla. O, to dzisiaj taki dzień. Co dzisiaj mamy za dzień?
Dziękuję.
Wtorek.
Dziękuję pięknie. Za niedługo wybory, bo dziewiętnastego października władz krajowych, ale nie będę kandydował na funkcję przewodniczącego. <laughs> Dziękuję pięknie.
Gość dnia Radia Gdańsk.